Cześć, witam się z Wami serdecznie. Ja jestem Marcelina, a to jest kanał poświęcony sprawom kryminalnym i zaginięciom. Wszystkie informacje, które zgromadziłam do dzisiejszego odcinka, pochodzą z materiałów medialnych, ogólnodostępnych. Jeśli któraś z informacji jest nieprawdziwa lub krzywdząca dla bliskich Ewy, bardzo przepraszam. Nie jest to moim zamiarem. 20-letnia Ewa Kmita mieszkała z rodzicami i rodzeństwem w Starowej Górze w województwie łódzkim. Starowa Góra to wieś. Liczyła sobie około 1300 mieszkańców w roku 2003, o którym to będziemy dziś rozmawiać. Ewa była najstarszym dzieckiem pani Mirosławy i jej męża Marka. Małżonkowie mieli oprócz Ewy jeszcze córkę i syna. Ewa wiodła spokojne życie wśród bliskich, miała chłopaka. W maju 2003 roku zdała maturę, dostała się na Uniwersytet Łódzki, wybrała sobie kierunek ochrona środowiska. Młoda kobieta rozpoczęła również kurs na prawo jazdy. Dwudziestolatka zaczynała dorosłe życie. Na 3 tygodnie przed rozpoczęciem roku akademickiego doszło do tragicznych wydarzeń. 25 września po południu około 14 Ewa wsiadła na rower i pojechała do apteki, oddalonej od jej domu o jakieś 2 kilometry. Z dostępnych informacji wynika, że dwudziestolatka kupiła leki i opuściła aptekę o 14:40. W domu na młodą kobietę czekali bliscy. Wraz z upływem czasu zaczynali się coraz bardziej niepokoić. Około godziny 22 została powiadomiona policja. Zostało zgłoszone zaginięcie. Mimo iż poszukiwania ruszyły natychmiast, nie udało się odnaleźć Ewy ani jej roweru. Następnego dnia od samego rana rodzice dziewczyny zaczynają poszukiwania. Kilometr od domu w niewielkim zagajniku, który mieszkańcom służył za skrót, rodzice znajdują dwudziestolatkę. Pani Mirosława, kiedy dostrzegła córkę, zawołała męża. Ewunia siedziała, na głowie miała kaptur. Spod niego wystawał zaciśnięty na szyi sznurek. Przywiązany był do gałęzi niewielkiego drzewa, mniej więcej na wysokości metra, relacjonował ojciec Ewy. W drzewie, o które oparte było ciało Ewy, ktoś wbił scyzoryk. Pani Mirosława łapie za nóż i przecina sznurek.
Na miejscu zjawia się pogotowie i lokalna policja, ale nie brakuje też gapiów. Ratownicy nie mają zbyt wiele do zrobienia, Ewa nie żyje. Z racji tego, że teren, na którym znaleziono ciało, podlega administracji łódzkiej, przyjeżdża również policja z Łodzi. Bardzo szybko zostają wyciągnięte wnioski. Samobójstwo. Dziś wiadomo, że te pochopnie wyciągnięte wnioski miały wpływ na dalsze śledztwo. W pobliżu ciała został znaleziony rower. Leki, które kupiła młoda kobieta, były rozrzucone w odległości kilku metrów od zwłok. Wśród nich znajdował się paragon, na którym widniała godzina 14:40. To właśnie dzięki temu wiadomo, że o tej porze Ewa zrobiła zakupy. Na miejscu zdarzenia nie zostały zabezpieczone żadne ślady czy przedmioty, oprócz noża i sznurka. Policja, jak i prokuratura obstają przy swoim. Z autopsji wynika, iż doszło do gwałtownego zaciśnięcia pętli na szyi denatki. Rodzice Ewy nie godzą się z tymi wnioskami, ale nie mają nic poza pewnością, że ich dziecko nie targnęło się na własne życie. Ewunia była pogodna, nie miała żadnych problemów, cieszyła się, że rozpocznie studia na Uniwersytecie Łódzkim. W dniu śmierci śmiała się, że przed rozpoczęciem roku akademickiego musi zmienić uczesanie, mówił pan Marek. Śledztwo zostało umorzone, a rodzice zapytani, czy chcą zabrać odzież córki, czy może ma zostać spalona. Pani Mirosława w pierwszej myśli chciała zostawić rzeczy Ewy do spalenia, ale jak sama mówi, coś mnie tknęło, mówię, niech pan da. Rodzice w domu obejrzeli rzeczy Ewy. Na spodniach były ślady jakby ciągnięcia po ziemi. Obudziło to jeszcze większe podejrzenia. Zwrócili się do organów ścigania o zbadanie rzeczy Ewy i bardzo szybko śledztwo zostaje wznowione. Okazuje się, że na bieliźnie denatki, jak i na spodniach zabezpieczono ślady spermy. Doszło do gwałtu i morderstwa. Niestety nie udało się zidentyfikować napastnika. Jego DNA nie widniało w bazie policji. Na celownik policja wzięła chłopaka Ewy. Zostało pobrane od niego DNA do badań. W toku śledztwa okazało się, że związek nie należał do udanych. Po badaniach młody mężczyzna został wykluczony. Jego DNA nie pasowało.
Kolejną osobą, od której zostały pobrane próbki, jest okoliczny mieszkaniec. Nie ma szczegółowych informacji co do przyczyn zainteresowania się nim policji. Gdzieś pojawiła się wzmianka, że był widziany w okolicy miejsca zbrodni. Nie wiem, czy to był jedyny powód. DNA i tego człowieka nie było zgodne z tym odnalezionym na rzeczach dwudziestolatki. Nie jest jasne, ile próbek i czy w ogóle pobrano jeszcze jakieś w związku z morderstwem Ewy. Prokuratura po 2 latach ponownie umorzyła śledztwo z powodu niewykrycia sprawcy. Morderstwo Ewy jest tajemnicze, nasuwa się wiele pytań, na które nie znamy odpowiedzi. Nie wiadomo, czy kobieta znała mordercę, zatrzymała się, żeby z kimś porozmawiać, czy została zmuszona do zejścia z roweru. Rower Ewy stał oparty o drzewo. Nie został porzucony gdzieś w krzakach, co może sugerować, że poszła z napastnikiem dobrowolnie, ale z drugiej strony morderca mógł grozić jej nożem lub sam przestawić rower. Ciało dziewczyny w chwili odnalezienia było w pełni ubrane, co może wskazywać, że po napaści Ewa ubrała się sama. Wiadome jest, że dziewczyna żyła w chwili, kiedy morderca zakładał na jej szyję sznur. Nie doszło do zadzierzgnięcia, zadławienia. Miejmy nadzieję, że sprawcę, czy też sprawców uda się znaleźć. Na nożu, który znaleziono na miejscu, widoczny był zeschnięty bodajże cement. Na pewnym etapie śledztwa brano pod uwagę, że mordercą lub mordercami mogli być jacyś robotnicy sezonowi. W artykule dla Super Expressu z 2007 roku możemy przeczytać: ojciec Ewy ostatnio wpadł na nowy trop. W trakcie jednej z zakrapianych imprez w okolicy pewien mężczyzna wygadał się, że ma coś wspólnego ze śmiercią naszej córki, że miał 5 wspólników. Usiłowałem dowiedzieć się czegoś więcej, ale nagle zapanowała zmowa milczenia. Niestety więcej informacji na temat tych doniesień nie udało mi się znaleźć. W tygodniku Angora z czerwca 2015 roku pan Michał Fajbusiewicz wspomina o 2 szczegółach, które nie pojawiły się w innych źródłach. Obrączka, którą nosiła Ewa, nie została przy niej znaleziona. Zatem wniosek nasuwa się sam, najprawdopodobniej zabrał ją morderca. Zaś kolejną kwestią jest ślad na szyi Ewy, a właściwie ślady.
Pan Michał w swoim artykule wspomina, iż były dwa. Nie wiemy, jak wyglądały i czy ich powstanie miało tą samą przyczynę. Starawa Góra, choć niewielka, znana mediom z głośnej sprawy zaginięcia rodziny Bogdańskich, zaginięcia Małgorzaty B. w 2007 roku, które było tajemnicą przez 16 lat, i morderstwa Ewy. Dziś, kochani, to wszystko, co dla Was przygotowałam. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia. Cześć.